26. Festiwal Ogólnopolski Filmów Komediowych w Lubomierzu już za parę dni. Startujemy 4 sierpnia paradą komediantów, kabaret Otto, wybitni aktorzy, cała ławeczka, pani Łącz, pani Sińczyło i wielu, wielu innych, pani Rowicka, wielu innych. Super przejazd, korowód, zabytkowe samochody, różne inne fajne ciekawostki. To wszystko w piątek. W sobotę oczywiście kabarety, kabaret Ławeczka, bo w piątek kabaret Otto na otwarciu. Więc w tym roku kabaretowo, muzycznie, radośnie, a w niedzielę zakończy cały festiwal występ pana Marka Piekarczyka w takim programie klasycznym. No, miłość do polskiej piosenki u pana Marka aż kipi. Więc cieszymy się, że tak znamienici goście, Stanisław Karpiel-Bułecka w sobotę, zespół Orfeusz, nasza wybitna wokalistka Justyna Pasternak, to wszystko czeka na Państwa w Lubomierzu od 4 do 6 sierpnia od godziny 14 do godziny 22, 23, bo oczywiście jeszcze wiele atrakcji filmowych. Dzięki współpracy z Wytwórnią Filmów Fabularnych, bo tak już trzeba mówić, we Wrocławiu, tutaj na tych naszych pięknych, odrestaurowanych dziedzińcach uruchomimy miasteczko filmowe. Będą praktykanci z Wytwórni Filmów, będą w strojach, będą zapraszać Państwa, można zrobić sobie zdjęcia na planie filmowym. Również wszystkich 7 komedii tegorocznych zaprezentujemy w ogrodach Nowego Parku koło internatu. Tam stanie Telebim i tam Państwo będziecie mogli oglądać filmy festiwalowe dzięki współpracy z Dolnośląskim Centrum Filmowym. To oni nam pomagają no, ten punkt festiwalowy zrealizować. Więc wiele atrakcji będzie się działo, będzie radośnie, kolorowo, śmiesznie, jak na Festiwal Filmów Komediowych przystało.